Jak to możliwe, że przemówienie o patriotyzmie stało się dowodem na akt apostazji? Dziś demaskujemy głęboki konflikt teologiczny wokół słów Karola Wojtyły. Zobaczymy, jak jego wizja polskości, rzekomo chrześcijańskiej, zderza się z twardą, niezmienną doktryną Kościoła.
Wszystko zaczyna się od tego jednego zdania, wypowiedzianego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Brzmi pięknie, prawda? Patriotyczny hołd, wdzięczność za ofiarę. No cóż, na pierwszy rzut oka to przesłanie wydaje się jednoczące i budujące. Ale tylko na pierwszy rzut oka.
I tutaj właśnie zaczyna się cały problem. Bo co, jeśli za tymi pięknymi słówkami o wartościach kryje się po prostu zdrada wiary? Co, jeśli to, co brzmi jak cnota, w rzeczywistości jest odejściem od fundamentów, od samej istoty katolicyzmu?
Żeby to zrozumieć, cofnijmy się na chwilę do jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, do Pałacu Apostolskiego. Stamtąd Karol Wojtyła kieruje swoje słowa do Polaków. Pamiętajmy o kontekście. Polska jest pod butem komunistycznym, a słowo niepodległość ma ogromną siłę. Idealny moment, by na nowo zdefiniować polskość. A więc co on tak naprawdę powiedział? W skrócie, dziękujmy Bogu, pamiętajmy o cierpieniu i świętujmy to, co nazwał wielkimi wartościami ludzkimi i chrześcijańskimi. To właśnie te wartości według niego stały się esencją, treścią polskiej tożsamości. Zapamiętajmy te słowa. Wartości ludzkie i chrześcijańskie.
No dobrze, a teraz przejdźmy do drugiej strony medalu, do miażdżącej krytyki, która pojawiła się w artykule pisma Ethos Catholicus. I to nie jest, powiedzmy sobie szczerze, polemika. To jest otwarte oskarżenie o modernistyczną zdradę.
I to jest właśnie centralny zarzut. To, co dla wielu jest wzruszającym cytatem, dla krytyków jest koronnym dowodem na apostazję, na całkowite porzucenie wiary przez, jak to nazywają, posoborowy establishment, czyli całą tą strukturę Kościoła ukształtowaną po rewolucji Soboru Watykańskiego drugiego. O co chodzi z tym naturalistycznym patriotyzmem? Według krytyków Wojtyła zrobił coś strasznego. Sprowadził świętą misję Polski do poziomu świeckiej walki o jakieś mgliste, ludzkie wartości. Zamiast walki o Boga, o Jego królestwo, zaproponował walkę o człowieka. Odarł historię Polski z jej jedynego, nadprzyrodzonego celu.
Zobaczmy teraz, jak ta krytyka rozkłada na czynniki pierwsze język Wojtyły. I co najważniejsze, robi to sięgając po broń ostateczną, po niezmienną doktrynę katolicką sprzed soborowej rewolucji. Tu nie ma miejsca na interpretację, tu są dogmaty.
I tu dochodzimy do sedna, do pojęcia klucza, Regnum Christi, społeczne panowanie Chrystusa Króla. To jest doktryna, która mówi wprost. Nie tylko ludzie, ale całe narody i państwa mają obowiązek publicznie uznać Chrystusa za swojego władcę. To jest jedyny prawdziwy cel katolickiego narodu. Kropkę.
I tu widać to zderzenie jak na dłoni. Po jednej stronie mamy wizję Wojtyły, Polska jako strażniczka wartości, a po drugiej stronie wizja katolicka, Polska jako antemurale Christianitatis, jako przedmurze chrześcijaństwa tocząca duchową wojnę o panowanie Chrystusa. To są dwa zupełnie inne światy, dwie nieprzystające do siebie narracje.
A to jest doktrynalne uzasadnienie, na które powołują się krytycy. Encyklika Quas Primas papieża Piusa jedenastego. Jasno i dobitnie, nie będzie pokoju, dopóki państwa nie uznają panowania Chrystusa. Nie wartości, nie dialogu, ale Jego panowania.
Ta tabela pokazuje, jak działa ten mechanizm podmiany pojęć. Tam, gdzie Wojtyła mówi o wartościach ludzkich i chrześcijańskich, doktryna mówi o jednym, prawdziwym Kościele i jego dogmatach. Gdzie pojawia się dobro wspólne, tam jest społeczne panowanie Chrystusa. A cierpienie za niepodległość to nie jest świecka ofiara, to jest militia Christi, żołnierska służba w armii Chrystusa. Widzicie różnicę?
Według autorów Ethos Catholicus ta zmiana języka to nic innego jak legitymizacja rewolucji. Rewolucji, która wyrzuca Chrystusa z życia publicznego i tworzy świeckie państwo, a więc ideę, którą Kościół oficjalnie i uroczyście potępił w dziewiętnastym wieku w syllabusie błędów. To nie jest nowy problem.
Zbliżamy się więc do ostatecznego podsumowania. To, co widzimy, to nie jest jakaś drobna różnica w teologicznej interpretacji. To jest fundamentalny, nieprzekraczalny podział. Dwie kompletnie różne wizje tego, czym w ogóle jest naród.
A więc stajemy przed fundamentalnym wyborem. Czy naród ma służyć jakimś uniwersalnym, humanistycznym ideałom, które są tylko inspirowane chrześcijaństwem? Czy może jego jedyną, absolutną racją bytu jest bycie twierdzą jednej prawdziwej wiary i publiczne ogłoszenie Chrystusa swoim królem? Te dwie wizje są nie do pogodzenia.
I to jest pytanie, które musimy sobie zadać. Co tak naprawdę definiuje duszę narodu? Jakaś mglista mieszanka uniwersalnych ideałów, która pasuje każdemu? Czy może wierność jednej, konkretnej, objawionej boskiej prawdzie? To napięcie, to sedno walki o przyszłość, daleko wykraczającej poza jedno przemówienie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.